Była godzina 6 rano, gdy otworzyłam oczy. Co też mam dziś do roboty? Chyba nic ważnego. Słońce ładnie świeci. Może pójdziemy z Władkiem gdzieś na spacer? Ale teraz można jeszcze trochę pospać. Władek do pracy nie idzie, chociaż to dziś... Co to dziś? Aha, wtorek. 1 sierpnia. No tak, wtorek, ale on od przeszło tygodnia nie chodzi do pracy. Poszeptuje się o powstaniu i wszystkich pozwalniali. Ale kiedy wreszcie będzie to powstanie? Wstaliśmy o godzinie 8. Otworzyłam balkon, żeby przewietrzyć pościel i wzięłam się za sprzątanie. Władek poszedł się myć. Stanęłam na balkonie. Ależ dziś piękna pogoda. A jaki ruch na ulicy! Wszyscy widocznie już od rana korzystają ze słońca. Z kuchni doszedł mnie głos Władka. Nusiu, nakryj do stołu. Śniadanie już gotowe. Śniadanie przygotowała oczywiście Fela Władka siostra, z którą razem mieszkaliśmy. Około 10:00 usłyszałam, że ktoś woła mnie po imieniu z ulicy. Wyjrzałam. Był to mój kuzyn, Jurek, który przyszedł zaprosić mnie i Władka w imieniu mojej matki na obiad do niej. Poszliśmy tam zaraz po śniadaniu. Cóż to za święto, mamusiu, że zapraszasz nas na obiad? Nie święto, moja droga. Poszeptują, że lada dzień ma wybuchnąć powstanie, więc zabiłam kurę, porozdawałam kurczaki, bo co nam po nich, jak pójdziemy do akcji? Mój Boże, moja kurka zabita i kurczaków już nie zobaczę, obiadu oczywiście nie mogłam jeść. Rosół wprawdzie bardzo lubię i kurę z rosołu też, ale ta to przecież moja pupilka. Nie mogłabym jej przełknąć. Nie dokończyliśmy jeszcze obiadu, gdy wszedł jakiś nieznajomy. Młody mężczyzna, który chciał rozmawiać z panią Julią. Spojrzeliśmy po sobie. Najpierw ja na matkę, matka na pana Kubickiego, czyli na Sulimę, Kubicki na Władka, Jurka i Ryśka, mojego brata. Matka wyszła z nieznajomym młodzieńcem do przedpokoju. Po chwili wróciła zmieniona na twarzy, trzymając w ręce niedużą kartkę kancelaryjnego papieru. W milczeniu pokazała nam jej treść. Czerwonym ołówkiem napisane były tylko dwa znaki. 5 W.
Wiedzieliśmy, co to znaczy. Dziś o godzinie 5 po południu rozpoczynamy walkę. Czułam, że krew odchodzi mi od twarzy. Dłuższą chwilę milczeliśmy, każdy zajęty był swymi myślami. Pierwszy odezwał się Sulima. Tak. Więc jednak powstanie. Trzeba byłoby zawiadomić resztę naszych, gdzie i kiedy, to znaczy o której mamy się zebrać. My zbieramy się w Górcach, tylko trzeba ich uprzedzić. Spojrzałam na Władka, zrozumiał moje nieme pytanie i zapalając papierosa rzekł. A my chyba pójdziemy zawiadomić moich kolegów. Na pewno chłopaki nic jeszcze nie wiedzą. Co miałam robić? W czasach naszego narzeczeństwa on należał do innego zgrupowania, do Kilińskiego, ja do Waligóry. Teraz trzeba było zdecydować się, czy iść ze swoją kompanią, do której należy już przeszło 4 lata, czy razem z Władkiem do jego plutonu. Sulima, widząc, że nie mogę zdecydować się, jako mój zwierzchnik przyszedł mi z pomocą. No cóż, powiedział, gdzie ty, Gajus, tam ja, Gaja. Niech pani idzie z mężem. I poszłam. Pożegnanie nasze wypadło jakoś sztucznie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że może widzimy się po raz ostatni, ale nie chcieliśmy się roztkliwiać. Staliśmy się już żołnierzami. Oboje z Władkiem podeszliśmy najpierw do matki, pocałowaliśmy ją w policzki i w rękę, później też z Sulimą pocałowaliśmy się, a następnie z Ryśkiem i Jurkiem. Zagadałam nawet do niego, że już pewno nie wróci teraz do domu, żeby zawiadomić swoją matkę, a on odrzekł, że idzie od razu do akcji. A matka jego na pewno domyśli się, że poszedł z ciocią, czyli z moją matką. Odchodząc, powiedzieliśmy jeszcze wszystkim: bądźcie zdrowi i trzymajcie się mocno. I wyszliśmy.